Wiadomości.com, fanpage na Facebooku i strona w internecie, a my jesteśmy w biurze. No właśnie, powiem na początek Doma, za chwileczkę to na pewno rozwiniemy. Pani Bożena Koszarek jest tutaj menadżerem. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No bo nie wiedziałem, jak powiedzieć, biuro wysyłkowe, biuro wycieczkowe, tak naprawdę wszystko.
No jesteśmy biurem i wysyłkowym, i wycieczkowym, także wysyłamy i pieniążki, i paczki morskie, lotnicze, a przy okazji też jesteśmy oczywiście biurem turystycznym, czyli sprzedajemy wakacje, wysyłamy pasażerów i klientów praktycznie na cały świat. Także no, jesteśmy, można powiedzieć, że dla klientów polskiej społeczności, no jesteśmy takim wszystkim, bo zwracają się do nas klienci z różnymi pytaniami, problemami, prośbami, także no, troszkę musimy mieć wiedzę na to, co się dzieje dookoła nas, no bo klienci po prostu dzwonią i pytają.
Jesteście najbardziej prężnie działającym zresztą biurem na rynku polonijnym. O wakacjach za chwilę porozmawiamy, bo wygląda na to, że to będą zupełnie inne wakacje, co nie zmienia faktu, że jest cały czas zainteresowanie, tyle tylko, że żyjemy w takim zawieszeniu. Ale najpierw muszę zapytać jednak o środki bezpieczeństwa, jakie są przestrzegane tutaj odnośnie klientów, bo to widać już zresztą na samych drzwiach, że trzeba trzymać bezpieczny dystans na przykład.
Tak, oczywiście. Dla bezpieczeństwa naszych pracowników, oczywiście nas i naszych klientów, wprowadzamy tak jak wszędzie bezpieczny dystans, czyli te 1,5 metra czy 6 stóp odległości pomiędzy klientami. Wiadomo, że od 1 maja jest obowiązek noszenia masek, także jeżeli mamy 2-3 osoby w biurze, a ten dystans nie jest powiedzmy zachowany, no to prosimy o ubieranie masek. Mamy mydła antybakteryjne w biurze do użytku dla klientów. Dezynfekujemy blaty, dezynfekujemy biurka, dezynfekujemy nasze wózki na paczki. No także generalnie dbamy o to bezpieczeństwo nie tylko nasze, ale też i klientów.
No i tutaj poruszyła Pani bardzo interesujący temat, bo generalnie z maskami jest problem na całym świecie, ale w jednych miejscach jest lepiej, w innych gorzej. Wydaje mi się, że jak ktoś chce w Stanach Zjednoczonych, szczególnie na przedmieściach Chicago, to te maseczki dostanie i to w takich ilościach, w jakich będzie chciał. Moje pytanie brzmi, czy my, Polacy, wysyłamy maseczki do Polski?
No, wbrew pozorom wysyłamy. Wydawałoby się, że masek brakuje, ale okazuje się, że klienci gdzieś te maski kupują. Ja powiedziałabym, zdobywają, tak jak to było dawniej, dawno, dawno temu, w naszych czasach jeszcze w Polsce i wysyłają rodzinie do Polski, tak, wysyłają, zwłaszcza starszym ludziom. Dbają o to, żeby rodzice starsi mieli i zapas rękawiczek, i zapas masek, i środków dezynfekujących, także no, ja na przykład jestem bardzo zdziwiona i bardzo mile zaskoczona, że klienci dbają o to, żeby rodziny w Polsce były zabezpieczone.
Zapominając o koronawirusie, ten asortyment tego, co pani, panie widzą w tych paczkach, on się zmienił, czy raczej to jest standard? Wysyłamy to, co wysyłaliśmy.
Powiedziałabym, że to jest standard. To znaczy tak jakby wiadomo, że sklepy oczywiście są pozamykane, te większe, sieciowe, można kupić wiele rzeczy oczywiście na internecie, ale z tego, co zauważyliśmy, to w dalszym ciągu wysyłane są prezenty, czyli w postaci odzieży, W postaci słodyczy, w postaci zabawek dla dzieci, no i oczywiście tych środków czystości, także nie zauważyłam, żeby ten asortyment się bardzo jakoś tam zmienił w związku z tym, że żyjemy w takich czasach i w czasach no, w sumie jakiejś tam choroby. Także wydaje mi się, że nie zmieniło się aż to tak bardzo.
Macie tutaj wokół siebie mnóstwo Polaków, w Palos Hills jest mnóstwo Polaków, więc podejrzewam, że tutaj w normalnych warunkach to wszyscy walą drzwiami i oknami. Teraz jednak trzeba zachować dystans, o czym informuje kartka na zewnątrz. Jak pani myśli o wakacjach i o tych klientach, którzy zawsze przychodzili po to, żeby sobie bukować te różne miejsca i w Stanach Zjednoczonych, i na świecie, to co pani sobie myśli, biorąc pod uwagę, że żyjemy faktycznie w takim zawieszeniu?
No myślę sobie tak, że chciałabym, żeby to jak najszybciej wróciło oczywiście do, może nie do normalności, ale żebyśmy po prostu zaczęli sprzedawać i żyć w miarę normalnie, bo to na pewno już tak jak wszyscy oczywiście mówią i tak jak wszyscy wiemy, to już nie będzie to samo, to już na pewno nie będzie ten czas przed koronawirusem. Także no, klienci na pewno są chętni, to nie ma w ogóle o czym mówić. Klienci dzwonią, pytają z dozą dystansu, generalnie czekają na ten pierwszy tak jakby samolot, który wystartuje i który zapoczątkuje ruch turystyczny czy ruch pasażerski. Także no troszeczkę czekają, aczkolwiek nie powiem, bo mamy klientów, którzy wbrew wszystkiemu kupują bilety i planują wyloty, czy to w czerwcu, zaraz na początku czerwca, czy w troszkę w późniejszych miesiącach, mówiąc, co będzie, to będzie.
No bo też nie dajmy się zwariować, nawet jak się wsłuchuje w opinię epidemiologów, wirusologów, lekarzy, no to wszyscy twierdzą jednoznacznie, że oczywiście ten rynek się zmieni, bo nie będziemy prawdopodobnie latać samolotami w 30 rodzin, tak jak dotychczas, gdzie nagle powstawały na miejscu wakacji 100-osobowe grupy, tylko będziemy organizować sobie wakacje w węższym gronie, w takim, w jakim na co dzień mieszkamy albo też żyjemy, czyli rodzinnym bardziej.
No myślę, że tak, aczkolwiek my mamy ułańską fantazję, my Polacy, także może się okazać, że jak faktycznie zaczniemy latać, to jednak nie przeszkodzi to planować wakacji właśnie takich rodzinnych w troszkę większym gronie. Jednak no, wakacje z inną rodziną czy z innymi znajomymi, no na pewno są dużo przyjemniejsze, dużo ciekawsze, bo jak to mówią, że co dwie głowy to nie jedna, zawsze ktoś ma jakiś tam fajny pomysł, żeby coś zorganizować na miejscu, ale zdecydowanie to będą inne czasy. Jestem o tym przekonana, że to nie będzie już to samo, aczkolwiek chciałabym, żebyśmy wrócili, żeby ten czas wrócił, ten, który był, żebyśmy mogli naprawdę cieszyć się i pięknem tego kraju, i rodziną w Polsce, i żebyśmy mogli zacząć po prostu normalnie latać.
Jak to mówią, nie od razu Kraków zbudowano, trzeba sobie to wziąć do serca, ale powolutku, malutkimi kroczkami jednak gnać do przodu. Czego by pani życzyła sobie, swoim koleżankom, kolegom z pracy, no i przede wszystkim klientom Biura Doma?
No po pierwsze powiedziałabym, nie dajmy się zwariować. To jest na pewno jedna rzecz. Nie dajmy się zwariować, musimy uważać. Na pewno musimy dbać o siebie, o swoje rodziny. I życzyłabym nam wszystkim, żebyśmy z tej sytuacji, która się wytworzyła, żebyśmy wyciągali naprawdę pozytywne, pozytywne wnioski, żebyśmy do przodu, żebyśmy umieli planować. Bo jeśli Państwo nie będziecie korzystać z usług naszych jako firmy wysyłkowej, firmy usługowej, czy nie będziemy kupować biletów, nie będziemy wspierać firm turystycznych, takich jak Apple Vacations czy innych turoperatorów, no to po prostu będziemy się wszyscy powoli prawdopodobnie zamykać, biznes będzie malał, no bo bez Państwa pomocy i bez Państwa zabezpieczenia nas jako firm nie ma biznesu po prostu.
To na zakończenie jeszcze jedno pytanie. A zdarzyło się, że ktoś chciał wysłać nawet jedną, ale jednak rolkę papieru toaletowego?
Powiedziałabym tak, rolki papieru idą bez względu na koronawirusa, także klienci wysyłają papier toaletowy czy ewentualnie ręczniki papierowe jako dopełniacze do paczek. Super ekstra wypełnia się paczki, jeśli są jakieś dziury, że tak powiem, luz w paczkach, to jest naprawdę super dopełniacz. A w Polsce bardzo lubią te nasze papiery toaletowe i ręcznik papierowy. Sama wiem, bo sama wysyłam, sama korzystam. Także bez względu na to, czy jest koronawirus, czy nie ma, wysyłamy papier toaletowy i ręczniki papierowe. Wysyłamy.
Biorąc pod uwagę, jakie mamy czasy, jestem po prostu zły, że dobro, tak ważne dobro i potrzebne w dzisiejszych czasach, opuszcza teren Stanów Zjednoczonych. To już tak żartując, pani Bożena Koszarek, menadżer biura Doma w Palos Hills, była gościem wiadomości.com, fanpage'u i strony internetowej. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję. Tylko jeszcze chciałam dodać, że nasze biura są otwarte cały czas. Także nie mieliśmy prawie w ogóle przerwy, jeśli chodzi o pracę. Pracujemy w biurach, no, mamy kilka lokacji w okolicach Chicago i na przedmieściach Chicago. Także zapraszam serdecznie dla Państwa usług. Przedłużamy godziny, wydłużamy je cały czas. Także będziemy pracować do godziny 7 wieczorem. Także no zapraszam po prostu, no co mogę powiedzieć, zapraszam Państwa do korzystania z usług firmy Doma.
Wiadomości.com. Twoje źródło informacji.